Dzień dobry. W tym filmie opowiem o niemieckich pojazdach pancernych zdobytych przez powstańców warszawskich w czasie trwania Powstania Warszawskiego. Zamierzam opisać te pojazdy parametrami technicznymi, przedstawić ich historię, a także pokazać ich modele w grze World of Tanks. Na wstępie zaznaczę, że przejęcie owych maszyn od niemieckich najeźdźców było wielkim osiągnięciem i dało powstańcom nadzieję na uzyskiwanie dalszych sukcesów w trakcie walk. Jednak to nie wystarczyło. Tych pojazdów mieliśmy zbyt mało, aby prowadzić równą walkę z armią III Rzeszy. Omawianie zacznę od najlżejszej kategorii pojazdów, czyli od półgąsienicowych transporterów opancerzonych SDKFZ-251. Uzbrojone były w dwa karabiny maszynowe MG-34. Pierwszy z nich zdobyty został 7 sierpnia na Placu Zamkowym. Pojazd został obrzucony butelkami zapalającymi, a ewakuująca się załoga została ostrzelana. Pożar nie wyrządził szkód transporterowi, a oględziny wnętrza ujawniły zadowalającą ilość broni i amunicji. Na pojeździe namalowano polskie oznaczenia i nazwę Starówka. Transporter nie był używany bojowo, służył tylko do transportu powstańców i zaopatrzenia. Ostatecznie został wbudowany w barykadę, którą później zdobyli Niemcy. Drugi transporter powstańcy przejęli 14 sierpnia, częstując załogę granatami, benzyną i ołowiem. Początkowo nazwany Wikingiem, od nazwy dywizji pancernej mającej go dotychczas w posiadaniu. Później przemianowany na Jasia, czyli pseudonim porucznika Jana Jasińskiego, który dowodził szturmującą kompanią. Ów pojazd wykorzystano dwukrotnie w nieudanych atakach na Uniwersytet Warszawski. W pierwszym, 23 sierpnia, poległ głównodowodzący atakiem, plutonowy podchorąży Adam Dewicz, dla którego uczczenia transporter nazwano Szarym Wilkiem. Końcowy atak 2 września na Uniwersytet Warszawski był ostatnią akcją, w której wykorzystano Szarego Wilka. Po opuszczeniu został przejęty przez wojska Wehrmachtu. Kolejny zdobyczny pojazd należy do kategorii średniej. Było to lekkie działo samobieżne Jagdpanzer 38T zwane Hetzerem, uzbrojone w armatę kalibru 75 mm.
Tak właśnie wygląda Hetzer w grze World of Tanks. Zanim opowiem historię egzemplarza zdobytego przez powstańców, przedstawię szybko ten pojazd. Było to działo samobieżne wykorzystywane w roli niszczyciela czołgów. Niemcy podjęli się budowy tych pojazdów tak naprawdę tylko z powodu niewystarczającej liczby ich podstawowego niszczyciela czołgów, którym był Sztuk 3. Żeby przyspieszyć produkcję, wykorzystali podwozie czechosłowackiego czołgu lekkiego LT wzór 38, którego sporą ilość zabrali kilka lat wcześniej Czechosłowakom. Masowa produkcja ruszyła w 1944 roku, a do końca wojny wyprodukowano 2800 egzemplarzy. Pancerz był następujący. Przednia płyta miała grubość 60 mm i była pochylona, co mogło powodować rykoszetowanie pocisków. Jeżeli chodzi o pancerz boczny, to jest bardzo cienki, tylko 20 mm. A tylny ma grubość wafelka, czyli 8 mm. Przeznaczeniem tych pojazdów była tylko i wyłącznie walka frontalna, gdyż wszystkie ataki przeciwnika od flanki kończyły się przebiciem bocznego pancerza Hetzera. Przejazd dwóch niszczycieli czołgów bez wsparcia piechoty został wykorzystany przez Polaków 2 sierpnia, gdy toczyła się walka o Pocztę Główną. Wjeżdżające na plac Napoleona Hetzery zostały zaatakowane. Jeden z nich został spalony, a po przejęciu poczty wykorzystany do budowy barykady. Jednak uszkodzony pojazd 5 sierpnia postanowiono naprawić, więc wyciągnięto go z zapory. Otrzymawszy imię Chwat, niszczyciel czołgów stał nieużywany w bramie Poczty Głównej, którą zburzyła artyleria, i pozostał w tamtym miejscu do 1946 roku, kiedy odgruzowywano Warszawę. Ocalony Chwat trafił do Muzeum Wojska Polskiego, ale za czasów stalinizmu w 1950 roku został zezłomowany. Teraz nadszedł czas na omówienie dwóch pojazdów, które odegrały najbardziej znaczącą rolę w walkach o Warszawę. Polaków zdobywających te maszyny można porównać tylko ze średniowiecznym łucznikiem, który dostał współczesny karabinek Grot. Był to taki ogromny skok, że bez problemu wystarczał na dotarcie do Księżyca. To była nasza Wunderwaffe. Mowa o czołgach Panzerkampfwagen V Panther.
Już drugiego dnia Powstania Warszawskiego nadarzyła się okazja do ich przechwycenia, ponieważ czołgi przemieszczały się ulicami miasta bez żadnego zabezpieczenia ze strony piechoty. Używając butelek z benzyną, granatów i prawdopodobnie granatnika Piat, dokonano zatrzymania pojazdów. Jedna załoga opuściła swoją dotkniętą awarią Panterę, a po ewakuacji do drugiego czołgu powstańcy zatrzymali pojazd ładunkiem wybuchowym. Były to świeże Pantery najnowszej wersji G. Uszkodzenia były na tyle małe, iż bez problemu je zreperowano, a pojmani czołgiści nauczyli Polaków obsługi maszyn. Pierwsza Pantera została nazwana Pudlem dla upamiętnienia porucznika Tadeusza Tyczyńskiego, który poległ 3 sierpnia, a druga Pantera nie otrzymała nazwy, ale ze względu na wymalowane litery WP na tylnym włazie wieży jest obecnie nazywana WP. Warto też wspomnieć o tym, że powstańcy nazywali pierwszy czołg Magdą, ale nazwa Pudel została namalowana na prawym błotniku. Oba czołgi uczestniczyły w wielu bojach na terenie Warszawy, a największym osiągnięciem było odbicie obozu koncentracyjnego Gęsiówka 5 sierpnia. 348 Żydów odzyskało wtedy wolność. Niestety 10 sierpnia czołg WP musiał zostać porzucony ze względu na wyczerpane akumulatory. Po przerzuceniu pozostałej w nim amunicji do Pudla został podpalony. Dnia następnego osamotniona Pantera walczyła z działami samobieżnymi, których ostrzał przyczynił się do zaklinowania pocisku w podstawie wieży Pudla. Gdy atak został powstrzymany, padł rozkaz, aby wycofano się w kierunku Starego Miasta. Aby najlepszy czołg niemiecki nie wpadł z powrotem w ręce pierwszych właścicieli, został on podobnie jak bliźniak podpalony. Dzięki zachowanym zdjęciom, które widzieliście wcześniej, Wargaming mógł wykonać bardzo dokładnie odwzorowany model powstańczego Pudla. Wszystkie charakterystyczne znaki można tu zauważyć. Biało-czerwoną szachownicę, symbol Polski walczącej, nazwę czołgu, biało-czerwone pasy na wieży i harcerskie lilie oraz zamalowane emblematy Balkenkreuz. Czołg WP różnił się tylko detalami. Miał tu na wieży wymalowaną polską flagę, a tylny właz pokryty był literami WP. O samej Panterze robiłem już film, więc streszczę o niej informacje. Wprowadzony w 1943 roku do służby pojazd zadebiutował w bitwie na Łuku Kurskim i szału nie zrobił.
Większość Panter się popsuła, a powodem tego były przede wszystkim wadliwe zawieszenie i wysokie ryzyko pożaru przedziału silnikowego. Dotyczyło to pierwszej wersji D, a późniejsze egzemplarze wersji A były lepiej dopracowane. Pudel i WP były czołgami ostatniej i najefektywniejszej wersji G, w której przeprojektowano pancerz boczny i jarzmo działa tak, aby zapobiec odbiciu pocisku w stronę cienkiego stropu kadłuba. Ostateczna wersja F nie weszła do produkcji seryjnej. Czołgi były uzbrojone w armatę o dużej penetracji, kalibru 75 mm. Pochylony pancerz przedni miał grubość 85 mm, boczny 50, a tylny 40. Tutaj widać listwę do montażu fartuchów pancernych Schürzen, jednak ten pojazd nie jest w nie wyposażony, co zgadza się z fotografiami. Gotowa do boju Pantera ważyła około 45 ton, więc tyle ile czołgi ciężkie aliantów. Był to czołg średni, ale ze względu na ponadprzeciętną masę, w radzieckiej nomenklaturze nazywa się ten pojazd czołgiem ciężkim.
Nasza polska firma Cobi stworzyła swoją, klockową wersję powstańczej Pantery, wzorowaną na tej w grze, którą każdy może samodzielnie złożyć.
To nie jest pojazd zdobyczny, ale warto tutaj przytoczyć jego historię. Samochód opancerzony Kubuś to dzieło Józefa Ryszarda Fernika, Globusa. Ten zbudowany w 13 dni na podwoziu Chevroleta model 157 pojazd był gotowy 23 sierpnia do ataku na Uniwersytet Warszawski, który, jak wszyscy wiemy, się nie powiódł. Wóz uzbrojono w karabin maszynowy DP i miotacz ognia, a jego nazwa pochodzi od pseudonimu używanego przez żonę konstruktora Fernika, która została zastrzelona. Przysypany gruzami Kubuś został odnaleziony po wojnie i trafił do Muzeum Wojska Polskiego, gdzie przebywa do dziś. Jest to jedyny pojazd należący do powstańców, który przetrwał do naszych czasów. W posiadaniu Polaków znajdowały się również inne pancerki, radziecki wóz FAI oraz prawdopodobnie wóz BAI. Ten pierwszy czterokołowy, a drugi sześciokołowy. Przejęli je od Niemców, którzy wcześniej, podczas operacji Barbarossa, zabrali je Rosjanom. To już są wszystkie pojazdy opancerzone, którymi posługiwali się powstańcy warszawscy. Było ich jednak za mało, aby walczyć z Niemcami na równym poziomie, a upadek powstania zbliżał się wraz z ubywającymi zapasami amunicji, materiałów wybuchowych, broni i żywności. Dziękuję za wysłuchanie.